Trzecie spotkanie to punkt kulminacyjny rozgrywek. Z tego szczytu można wzlecieć w przestworza albo przeżyć bolesny upadek.
Emocje też sięgają zenitu, a w oczach piłkarzy można zobaczyć niespotykaną determinację. Dziś nikt nie odpuści. To będzie walka o prawo wstępu na drogę do zwycięstwa w turnieju.
Próba wślizgu. Apia. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Nie zdążył za nim. Przechwycił dośrodkowanie. Bogucki. Strata w ataku. Strzela! No tak, strzelając kolego, no pomyśl może o zmianie zawodu. No, z tego miejsca można strzelać. Strzela! I piłka po strzale leci obok bramki.
Chyba niedobrze podszedł do tej piłki. Może następnym razem będzie lepiej.
Głowacki. Paweł Brożek. Uwaga, popatrzmy, atak Wisły. Boban Jović. Obrońca się pogubił. Dobra okazja. No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. Uderzenie. Świetnie interweniuje. Fantastycznie to broni. Piłka poza linią końcową i mamy rzut rożny dla Wisły. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Blisko już do bramki. Ładne dośrodkowanie. Ach, dosięgnął piłki, brawo. Boban Jović. Sędzia jednak nie przerwał gry. Interwencja i decyzja sędziego. Czekamy. Na powtórce widzimy wyraźnie, że był tutaj faul. Bogucki. Szansa dla Wisły. Uderzenie w stronę bramki. Ależ pech!
Sędzia liniowy daje znak, że jednak był spalony.
No, może być niebezpiecznie, Wiślacy. Rozpoczną grę od wrzutu z autu. No i udało się odzyskać piłkę. Katastrofalne podanie, łatwa strata. Bardzo łatwo przejął je rywal. Już blisko pola karnego. Głowacki. Wspaniale przechwycił. Świetnie, prostopadle. Ale szansa na prowadzenie. I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego. Mogło być groźnie po tym rożnym, ale bramkarz był na posterunku. Dobra pozycja do oddania strzału. Zdecydował się na strzał. Piękna interwencja. Od rzutu rożnego Wisła Kraków. Słusznie, w myśl teorii, byle dalej od własnej bramki. I będziemy mieli kolejny rzut rożny. Dośrodkowanie, piłka w polu karnym, ale bramkarz górą. Koniec tej akcji, piłka poza linią końcową, aut bramkowy. Świetnie rzucił prostopadle. Dobre przejęcie przez obronę. Strzela! Chciał chyba trafić tym strzałem jakiegoś kibica na trybunach. Arkadiusz Głowacki. Precyzyjne dogranie głową. Stracili piłkę.
Małecki. Po pierwszej części remis bezbramkowy. I mamy zmianę. To trzeci dzień rozgrywek. Przypominamy, że trwa faza grupowa i przed nami druga połowa, jak dotąd bardzo fascynującego spotkania.
Fascynującego i bardzo zaciętego. O zwycięstwie może decydować jedno zagranie. Zobaczymy, kto zostanie bohaterem spotkania.
No, z tego miejsca można strzelać. Dobre, ofensywne wyjście. Dobra, Diego Capel! Piłka cały czas w grze. To już druga jego obrona z rzędu. Ładne pro... Szansa! Świetnie interweniuje. I będzie rzut rożny. Diego Capel. No, ucieka obrońcy. Uderza! Mogli prowadzić, ale spudłował. I Głowacki. Guzmicz. Za mało miał tam miejsca, żeby uwolnić się od krycia i w efekcie mamy out. Blisko pole karne. Jest okazja! No, gdyby nie spudłował, a tak remis. Wspaniała okazja, jest w polu karnym. No i mamy rzut wolny, będzie groźnie. Widać w tej powtórce, że zawodnik spóźnił się z interwencją. Znakomita sytuacja! Nie wykorzystał szansy i wciąż remisowo. piętnaście minut drugiej połowy już za nami. Sadlok. Odegrał ponownie piłkę. Złe podanie i strata w środku pola.
Blisko pole karne, może strzelać. Strzela! Piękna interwencja. Sędzia jednak nie przerwał gry. Czarują teraz długą wymianą piłek rywala, chcąc uśpić jego czujność, by wreszcie oddać strzał. Apia oddaje piłkę koledze. Świetne przyjęcie pod presją, ma piłkę przy nodze. Dobra pozycja do oddania strzału. Strzela! Pewnie wyłapał piłkę. Pięknie zgrywa głową do partnera. Dobra okazja! To była niezła próba. Chcą wyjść na prowadzenie. Strata piłki. Ładne, czyste wejście i przejęcie na własnej połowie. piętnaście minut pozostało do końca regulaminowego czasu gry. Szansa dla Wisły. Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę. No, grać będą teraz w innym składzie. Szykują się zmiany.
Rezerwowy przygotowuje się przy linii bocznej.
No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. Wymiana podań między dwójką graczy. Boguski. Atak pozycyjny, długo rozgrywany, jakby chcieli uśpić czujność rywala. Nic nie zmienia się od dłuższego czasu, mamy remis przy piłce Wisła Kraków. No, z tego miejsca można strzelać. Niewiele do końca, tylko pięć minut, nie ma rozstrzygnięcia w tym spotkaniu. Jest zawodnik na czystej pozycji. Dobre przejęcie dośrodkowania. Posiadanie piłki remisowe, jak w całym meczu.
Tak, mecz był bardzo wyrównany i chyba żadna z drużyn nie uzyskała przewagi.
Ważne, że nie jest osamotniony. Małecki. Uderza! Świetnie, brawa dla bramkarza.
Fantastycznie się spisuje w dzisiejszym meczu bramkarz. Kolejny raz broni.
Mocne uderzenie głową. To może być kluczowe dla tego meczu, jeśli wykorzystają ten rzut rożny. No i mamy statystykę rzutów rożnych obu zespołów. Guzmicz! Udana interwencja bramkarza i wynik nadal remisowy.
Golkiper uchronił drużynę przed utratą gola. Warto byłoby zdobyć teraz prowadzenie albo chociaż dowieść ten remis do końca. To niewiarygodne, ale mimo tylu sytuacji wciąż żaden bramkarz nie wyciągał jeszcze piłki z siatki.
Koniec meczu. Niestety żadnej z drużyn nie udało się zdobyć bramki.